I hej, cześć, siemano, strona MaklerGames i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale. I po małej, krótkiej przerwie, o ile dobrze pamiętam, ostatni film był w piątek 19 marca, a dziś chyba już jest, tak jak tu widzicie, jest poniedziałek 22 marca, także dzisiejszy film mamy w sumie sporo do omówienia, ponieważ jest to powiedzmy taki typowy informacyjny film, także dzisiaj mamy naprawdę dużo, między innymi nowe bronie, operatorzy, mapy, outbreak i tak dalej. Bardzo dużo tutaj rzeczy, które dzisiaj wymienię oraz kilka naprawdę jakby błędów oraz dla was bardzo ważnych informacji, które no, jeżeli to robicie w grze, no to możecie bardzo dużo stracić, także dzisiaj taki standardowy film informacyjny, także no co, zostawcie łapę w górę, a ja się biorę do roboty, ponieważ jak wiecie, przez ostatnie dni po prostu nie było filmu, gdyż no nie miałem czasu, dziś w sumie poświęcam ten czas, tak naprawdę nie mam nawet czasu na grę i tak dalej. Przyszliśmy w sumie dodatek do Dooma, a w końcu jesteśmy powiedzmy czyści i możemy w pewnym sensie wracać do Colda, ponieważ jak spojrzycie na Battle Pass, jak widać, zostało tylko 30 dni do końca sezonu, do końca jakby zakończenia sezonu drugiego, a rozpoczęcia trzeciego, także przed nami tak zwany mid-season update. Jak wiecie, te update'y są zwykle duże, tak zwane reloaded, czyli odświeżające, przeładowujące nam cały sezon, a więc no w sumie zacznijmy, co możemy otrzymać i ten update to teraz powiem, że może wystąpić właśnie już w tym tygodniu, ponieważ w ten czwartek będzie 25 marca, moim zdaniem to jest idealny czas, aby przeładować ten sezon, ponieważ kolejny czwartek będzie to już powiedzmy, no kolejny czwartek to tak naprawdę już będzie 1 <laughs> kwietnia, z czego tak nie bardzo na Prima Aprilis by oni dawali update, więc raczej w tym tygodniu będzie już właśnie update w czwartek, czyli 25 i podobno przynajmniej na platformie PS5 on ma zajmować 4,6 giga, czyli prawie niecałe 5 giga, oczywiście zależnie od powiedzmy platform Sony, czyli PS4 czy PS5, czy właśnie od Xboxa. Na Xboxie zauważyłem, że zazwyczaj i na PC te update'y są większe, a najmniejsze one właśnie są na platformie ekskluzywnej, z czego to nie ma sensu, ponieważ zazwyczaj my dostajemy coś ekstra jakby bonusowego, bo wiecie, bo Sony ma kontrakt, bla bla bla, my zawsze jakieś mamy ekskluzywne rzeczy, które nam są dawane na powiedzmy konsolach Sony, więc no, w tym przypadku jeżeli ten update będzie zajmował niecałe 5 giga, no to raczej mało będzie też także zajmował na innych platformach, tutaj nie mamy specyficznych danych, lecz no 25 marca 5 giga. No i dobra, co w tym update'cie możemy otrzymać? Jest to oczywiście w sumie nowi dwaj operatorzy, których powiedzmy jeszcze nie otrzymaliśmy. Jak wiecie, otrzymaliśmy Nagę, który był w półsezonie, a potem tym razem mamy otrzymać Rivas i Wolfa, lecz ja się bym nie spodziewał, że otrzymamy dwóch na raz. Zazwyczaj to było tak, że już powinniśmy w sumie mieć tego powiedzmy drugiego operatora, a teraz pod koniec właśnie mid-season update'u powinniśmy mieć trzeciego, lecz w tym przypadku wciąż nam brakuje Reevesa oraz Wolfa, a jak wiecie, Reeves to jest ta właśnie pseudo-indianka z kuszą, kusza to oczywiście została dodana, więc ja zakładam, że Reeves i Rivas zostaje dodana, nie wiem dokładnie się czyta jej nazwę, Rivas, w sensie imię, co to jest, nie wiem. No i także Wolf, jest to ksywka w tym razem, więc no Wolf to jest oczywiście ten czarnoskóry z minigunem gość i on prawdopodobnie zostanie dodany wraz z nią lub po. No, zobaczymy. No i dobra, jeśli chodzi o nowe bronie, to chyba nie ma co się dużo rozgadywać. Jak wiecie, był ogromne, ogromne szambo związane z tą kuszą, ponieważ kusza była dodana dosłownie na 6 godzin, była powiedzmy tutaj, no w grze, mogło się blokować wszystkie, mogłeś samą kuszę blokować i same challenge i ludzie to zrobili. Generalnie Treyarch na drugi dzień, taki mały update, nie, na temat tej informacji. Treyarch na drugi dzień powiedział, że usuwają wszystko i tak dalej, zabierają kuszę, ponieważ to jeszcze nie powinno być w grze, to powinno być przy update'cie mid-season. Generalnie wasze wszystkie wyzwania, które jakby się resetują, dosłownie wam kusza zostaje odebrana i nie macie, jeżeli jakby zrobiliście setup tej kuszy, nie? Czyli jeżeli odblokowaliście, slash kupiliście i zrobiliście klasę w zombie oraz w multiplayerze, no to możecie ją używać, tak jest, lecz te wszystkie kamuflaże, które zdobędziecie, się nie liczą, ponieważ każdy, kto odblokował kuszę, normalnie, wiadomo, grając 15 meczy i zdobywając 3, powiedzmy one shot, one kill, to tak naprawdę zostanie zresetowany do 14 na 15, czyli będzie musiał zagrać ekstra jeden mecz, aby odblokować, więc no, tak to wygląda. A wszyscy inni, którzy mieli po 5, 6 meczy już rozegranych, 6 na 15, 8 na 15, no to będą powiedzmy mieli ten progres kontynuowany, ponieważ wszyscy się powiedzmy oburzyli, że kusza została dodana i w ogóle tak długo była w grze, dosłownie 6 godzin i została usunięta, także tak to wygląda i generalnie Treyarch powiedzmy przyznał się, że trochę no, zepsuli, no i postanowili nam wynagrodzić to w taki sposób, że cały progres, który osiągnęliśmy w tej kuszy, zostanie w pewnym sensie zapisany, przynajmniej w możliwości odblokowania, ponieważ jakby zazwyczaj ten proces jest dosyć długi, szczególnie z broniami melee. No i kusza oczywiście to będzie to broń specjalna, czyli powiedzmy tutaj bardziej w kategorii tam, gdzie jest właśnie nasz granatnik, czy tam M79. Dobra, no i dobra, i przechodzimy do map, ponieważ dwie mapy nowe, w sumie trzy, no zależy jak to patrzycie, ponieważ mamy Glowę. Jak wiecie, Glowa jest już w zombie w trybie Outbreak, lecz Glowa także dochodzi do trybu Fireteam, Dirty Bomb, czyli brudna bomba oddziałowa. I ta mapa jest piękna, więc zajebiście, mam nadzieję, że wszystkim graczom multiplayera Fireteam Dirty Bomb się spodoba, ponieważ jest to powiedzmy mapa nowa, ale nie do końca, ponieważ jak już mówiłem, ona jest w trybie zombie, no i teraz ją utrzymujemy. Z kolei w Outbreak, w trybie Outbreak, jak wiecie, nie mamy mapy sanatorium. No i tutaj mamy vice versa, czyli generalnie sanatorium jest w multiplayerze, już pewnie wiele razy na nie graliście na tej mapie w trybie Fireteam Dirty Bomb. No i w tym przypadku ta mapa dochodzi do trybu zombie w trybie Outbreak, więc zajebiście taka, wiecie, wymiana bardzo fajna. No i miejmy nadzieję, że powiedzmy to będzie wszystko w tym samym czasie, w tym jakby czwartkowym update'cie, mid-season update. No i dobra, jeszcze mamy pomniejszą mapę, jest to Mansion, jest to mapa Gunfight, czy do trybu 3 na 3. No jest to lokacja z kampanii, powiedzmy ta jedna z ostatnich misji, gdzie powiedzmy tam <clears throat> szturmujemy, już nie pamiętam, w jakie to miejsce było, ale no tam, gdzie się ratuje Lazara <clears throat> slash Park. Oczywiście wiadomo, że każdy z nas ocalił Park, ponieważ jest simpem dla Park, jak to oczywiście chyba każdy Black Ops Cold Warowy simp parkowy gracz w Callofduty Black Ops Cold War. <laughs> O Boże, ile słów, co nie? Nieważne. No wiecie, o co chodzi, to jest ta mapa Mansion, on tak się nazywa Mencja, Mansion, nie pamiętam, co dokładnie znaczy. To tak jakoś tam się tłumaczy, to nieważne. Wiecie, o co chodzi, to będzie ta lokacja tam, gdzie te miny były porozstawiane w kampanii. Ten, kto grał kampanię, wie, o czym mniej więcej mówię. No i to będzie taki mała mapka, no wiadomo, 3 na 3, więc nie ma co oczekiwać, ale bardzo fajnie. Lubię, jak właśnie, jakby zawsze ludzie hejtują, że Jak oni dodają mapy z kampanii, lecz no to jest moim zdaniem cool, ponieważ oni mniej czasu im to zajmuje na zrobienie tej mapy, zabierają tą mapkę i tak naprawdę wrzucają w experience, powiedzmy, multiplayera, a nie kampanii, tą daną część tej lokacji, więc moim zdaniem bardzo fajnie. No i dobra, przechodzimy dalej. Także jeśli chodzi o, powiedzmy, Outbreak, już tu nawiązywaliśmy na temat Outbreak i tryb zombie. Jeśli chodzi o easter egg, tak jest, easter egg podobno ma ruszyć z startem sezonu trzeciego i to jest, powiedzmy, potwierdzone przez Treyarch, że będzie, lecz no nie mamy potwierdzenia, że na start sezonu trzeciego, lecz raczej tak, ponieważ jest to, znaczy mało prawdopodobne, że teraz by on ruszył w mid-season update'cie. Raczej na start sezonu trzeciego, także możemy oczekiwać, że tam 20 któregoś kwietnia otrzymamy właśnie kompletny, pełną misję do właśnie trybu Outbreak, więc zajebiście. Zanim wrócimy do drugiej oraz ostatniej broni do omówienia, chciałem się przyjrzeć bardziej bliżej, powiedzmy, tutaj zombiakom, jako że, jak już mówiłem, prawdopodobnie na start trzeciego sezonu zostanie wrzucony easter egg do Outbreak, a my tutaj w sumie chcieliśmy porozmawiać o mapie oficjalnej do zombie. Jak wiecie, ostatnia mapa oficjalna była to, powiedzmy, w pierwszym sezonie, 3 tygodnie przed zakończeniem w pierwszym sezonie. Była to oczywiście Firebase Z, czy też baza Z po polsku, lecz to moim zdaniem to tłumaczenie nie ma żadnego sensu i powinno być po prostu Firebase Z, tak jak jest Die Maschine, Die Maschine, co nie? Nieważne, nie ma tłumaczenia, więc no, nieważne. Generalnie, co próbuję powiedzieć, to że no, kolejnej oficjalnej mapy nie zobaczymy na długo. I to jest w sumie bardzo proste do zrozumienia, ponieważ jak wiecie, na start sezonu trzeciego, tak jak mówiłem, oficjalny easter egg do Outbreak, więc zakładamy, że tak naprawdę kolejne DLC, kolejną nową mapę oficjalną, którą jakby według plotek jest to właśnie w Berlinie umiejscowiona, powiedzmy tam, gdzie mniej więcej kino było umiejscowione, jest to właśnie, powiedzmy, środek sezonu trzeciego, także no, patrząc na to, na kalendarz i tak dalej, będzie to mniej więcej maj, środek maja, ponieważ jak wiecie, w kwietniu 20 tam któregoś, 23, 2, już nie pamiętam dokładnie, rozpoczyna się sezon trzeci. Otrzymujemy sporo contentu do multiplayer, otrzymujemy sporo contentu do Warzone, być może nową mapę i tak dalej, nie wiadomo. No i w tym przypadku otrzymujemy także do zombie nowy tryb Outbreak, więc to nie ma sensu, żeby powiedzmy oni tutaj wrzucali nam do tego jeszcze nową mapę, co nie? Jakby jeżeli otrzymujemy easter egga na Outbreak, no to nie ma szans, więc w tym przypadku czekamy na prawdopodobnie, powiedzmy, mid-season update, może minimalnie wcześniej, czyli jakiś środek maja i otrzymujemy nową mapę do trybu zombie, która jest, powiedzmy, umiejscowiona w Berlinie według wszystkich teaserów oraz plotków i innych danych, które my mamy. Także przed nami mam nadzieję, że spora historia nas czeka w trybie zombie, ponieważ Valentina ma się spotkać z sekretnym kontaktem w Berlinie. No jest powiedzmy początkowy nasz hint tego, że po prostu ruszamy do Berlina, ponieważ Samantha wraca <clears throat> do Berlina, do swojego domu i tak dalej. No i tak jest, tak to wygląda. Nie będę się po prostu rozdrabniał na pomniejsze części, ponieważ nie jest, powiedzmy, to film dedykowany dla trybu zombie, a lubię takie robić, powiedzmy, spekulować to, co będzie kolejne i tak dalej, ale czy to, powiedzmy, to jest film informacyjny. No i przekazuję wam kolejną informację, między innymi Double Exp. Double Exp, jak wiecie, Double Exp ostatnio był trochę zepsuty, ja w sumie was nie poinformowałem, ponieważ ta informacja wyszła w weekend, więc wszyscy, którzy używali Double Exp tokeny od 11 do 18, powinni te tokeny mieć zwrócone, gdyż te tokeny tak naprawdę były zepsute.
Mi też to się przydarzyło, mam nadzieję, że te tokeny mi zostaną zwrócone. Jeszcze mi w sumie nie zostały, więc ja jestem powiedzmy takim żywym królikiem doświadczalnym, ponieważ ja te żetony używałem. Generalnie co się stało? Stało się to, że Double Exp nie działał, ok? Znaczy w pewnym sensie, ponieważ czasem on działał, czasem nie, czasem wbiliście 151 i kończyliście grę i wracaliście do lobby i mieliście 150, czyli jakby o jeden level mniej, co znaczy, że wam jakby zabierało, no wiadomo, drugie tyle expa, jak macie double exp, to macie 200%, nie? Jak nie macie double expa, no to wiadomo, macie tylko 100%, czyli wiadomo, standardowa ilość expa, jaką powinniście otrzymywać, lecz po prostu przez te ostatnie dni, czyli od 11 do 18, czyli przez ten cały tydzień marca, Double Exp tokeny po prostu były zepsute, nie działały poprawnie, także Treyarch postanowił, że nam to wszystko zwrócą i tak dalej, było oczywiście już sporo zgłoszeń i tak dalej, oni nie brali tego pod uwagę, dopiero teraz się skapnęli, no i podobno ten błąd powiedzmy był przez już od dłuższego czasu. I w sumie ja go doświadczałem nawet już wcześniej w pierwszym sezonie, tylko że nawet jeżeli nie miałem Double Expa aktywnego, to czasami mnie cofało o rangę, nie wiem, co to był za bug, czy to był wizualny bug, że wiecie, że wam pokazuje, że macie taki actually level, ale tak naprawdę, naprawdę macie swój level pokazany w barakach w menu i to był strasznie dziwny bug. I on podobno został naprawiony, więc teraz już powiedzmy możecie używać Double Exp, ja bym się jeszcze wstrzymał, jak już używacie to na własne ryzyko, gdyż Treyarch twierdzi, że ten błąd został naprawiony, lecz ja bym się na waszym miejscu na razie trochę wstrzymał. No i dobra, to było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy film, także zostaw łapę w górę, bardzo mi dużo pomoże, a wam tylko zajmie jedną głupią sekundę. No i co? Jeżeli tu jesteś nowy, no to zostaw subskrypcję, dzięki temu będziesz właśnie na bieżąco z tymi wszystkimi informacjami oraz generalnie robimy live'y, czy to chociażby z innych gier, czy to głównie z Callofduty oraz coverujemy wszelkie najnowsze powiedzmy informacje w świecie Callofduty. Także jeżeli chcesz być na bieżąco, zostaw subskrypcję. No i co? Dziękuję, do usłyszenia w kolejnych. Na razie. Makler out.